Cześć, jak się macie? Korzystając z chwili przerwy pomiędzy treningami personalnymi, chciałbym zaprosić Was do pogaduchy na temat treningu personalnego i treningu grupowego. Czym te dwie metody treningowe różnią się od siebie, jakie są wady, jakie zalety każdej z nich. Zapraszam do pogaduchy. Mówiąc trening personalny, mam na myśli zajęcia jeden na jednego, instruktor i uczeń. Zajęcia grupowe natomiast, no to zajęcia w grupie od kilku do kilkunastu osób. Przewagą treningu personalnego jest to, że cała moja uwaga jest skupiona na jednej osobie. Jestem w stanie na bieżąco reagować na, na to, co robi mój uczeń. Jeśli chodzi o jiu-jitsu, to jestem w stanie od razu wyczuć, w którym miejscu jest środek ciężkości, w którym miejscu jest, a w którym powinien być, czy ruch nie jest za bardzo siłowy, czy jest zastosowana zasada dźwigni i inne elementy i detale techniczne. Przez to, że jestem w stanie reagować natychmiast, to progresja takiej nauki jest dużo wyższa niż w przypadku treningu grupowego, gdzie nie mam tego luksusu. Przy treningu personalnym, nie tylko jeśli chodzi o jiu-jitsu, ale, ale też i w innych sztukach walki, czyli na przykład w Jeet Kune Do, gdzie głównym założeniem jest utrzymywanie i kontrolowanie dystansu w walce, zwłaszcza długiego dystansu, tak samo jestem w stanie na bieżąco kontrolować to, co się dzieje. Widzę, czy mój uczeń jest blis- za blisko, czy, czy za daleko, czy, czy akurat jego dystans jest odpowiedni. Dodatkowo, kiedy ktoś tarczuje na mnie, to, to też czuję siłę uderzenia, kierunek uderzenia, jestem w stanie korygować, poprawiać i na bieżąco dawać instrukcje. Jeśli chodzi o trening grupowy, no to tak jak powiedziałem, nie ma tego luksusu. Jestem jeden instruktor na grupę kilku, kilkunastu osób. Nie czuję tego, co, co robią poszczególni ludzie, także jestem pozbawiony tego elementu, mogę jedynie obserwować. Bardzo często jest tak, że, że, że grupa jest na podobnym poziomie zaawansowania, także e, żadna z osób nie może też liczyć na jakąś bardziej fachową poradę ze strony współćwiczącego, no bo on jest zazwyczaj na takim samym poziomie. E, Jeśli ma się szczęście i jest się najmniej zaawansowaną osobą w grupie, no to można liczyć na jakieś podpowiedzi od bardziej zaawansowanych kolegów. Natomiast jeśli ma się pecha, będąc najbardziej zaawansowaną osobą w grupie, no to wtedy na taką pomoc, na taką pomoc liczyć nie można. Jedyną pomoc, jaką można uzyskać, to jest instruktor. Natomiast przy grupie kilku, kilkunastu osób ten kontakt z instruktorem jest na pewno ograniczony.
Niewspółmiernie w stosunku do, do treningu personalnego. Wada treningu personalnego, no na pewno koszty. Koszty treningu personalnego są dużo, dużo wyższe niż koszty treningu grupowego. Dobrym rozwiązaniem jest połączenie jednej, jednego i drugiego sposobu treningu, czyli przychodzimy normalnie na zajęcia grupowe, systematyczny trening na zajęciach grupowych połączony z treningiem personalnym, powiedzmy raz czy, czy dwa w miesiącu, żeby wyjaśnić pewne niuanse, rozwiązać problemy, odpowiedzieć na, uzyskać odpowiedzi na, na pytania. Jeśli chodzi o sztuki walki, to w ogóle trening grupowy jest jakby znakiem naszych czasów. Od dawien dawna sztuki walki były przekazywane metodą treningową jeden na jednego, mistrz-uczeń. Dopiero w naszych współczesnych czasach, właśnie ze względu na koszty, ze względu na, na brak czasu, są bardzo popularne zajęcia grupowe. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu w Akademii, w Gracie Academy w Rio de Janeiro nie było czegoś takiego jak zajęcia grupowe. Uczniowie przychodzili, co prawda, na jedną godzinę w kilka, kilkanaście osób, jednak w momencie, kiedy zaczynał się trening, każdy z nich był oddawany pod opiekę instruktora swojego i każdy w swoim własnym tempie i, i, i rytmie był wprowadzany w arkana jiu-jitsu. Kolejną wadą treningu grupowego w stosunku do treningu personalnego jest właśnie ta progresja, ponieważ no, zazwyczaj sezon zaczyna się od września do, trwa od września do czerwca, no i jest jakaś tam progresja treningowa. Jeżeli ktoś przyjdzie we wrześniu, no to będzie trenował od początku, tak, i jego progresja będzie jakaś tam. Natomiast jeżeli ktoś przyjdzie na przykład w połowie sezonu albo pod koniec sezonu, bo też takie osoby się zdarzają, no to nie zaczyna od początku. Także poza tym, że trening grupowy musi być dopasowany i, i musi być jakoś progresywnie ustawione to wszystko, to jeszcze jest bardzo ważne, żeby była cykliczność programowa. Właśnie dla takich ludzi, którzy, którzy przyjdą i zaczną swoje, swój trening nie od początku sezonu, tylko na przykład od połowy, tak. Nie może to być jeden cykl, który trwa dziesięć miesięcy, no bo z oczywistych powodów, jak ktoś nie zacznie od początku, to, to nie będzie w stanie przerobić wszystkich rzeczy. Jeśli natomiast chodzi o, o, o sam program treningowy zajęć grupowych i metodykę, no to jest jakby temat na, na osobny film.
Także tak jak powiedziałem, najlepsza, najskuteczniejsza metoda to trening personalny. Pośrednia metoda to trening grupowy plus ewentualnie kilka razy w miesiącu zajęcia personalne z instruktorem. No i najmniejszą progresję gwarantuje trening grupowy. Oczywiście nie twierdzę, że trening grupowy jest czymś złym, jest najbardziej pozytywną, pozytywną rzeczą i, i, i lepiej przychodzić na zajęcia grupowe niż nie przychodzić wcale oczywiście. Ale tak jak mówię, musi być pomyślany program treningu grupowego z głową, żeby adepci jak najwięcej skorzystali, niezależnie od tego, w którym momencie w roku dołączają do, do grupy. Także zapraszam do Watahy zarówno na treningi grupowe, jak i personalne treningi grupowe. Grafik treningów grupowych jest zawsze aktualny na stronie vataha kropka p l. Jeśli zaś chodzi o treningi personalne, to proszę umawiać się bezpośrednio ze mną albo przez telefon, numer telefonu podany jest na stronie, albo przez także podane na stronie adresy e-mailowe. To tyle, do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Cześć!